Nie każdy, który mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W Jerozolimie można zobaczyć domy na skale, zbudowane dosłownie. Ludzie mieszkają na skale, u podłoża tej skały jest dolina. I ilekroć jestem w Jerozolimie, patrzę na owe domy, przypomina mi się ten fragment i przypowieść, o której mówi Jezus, że jeśli wypełniamy Słowo, które On daje, żyjemy tym Słowem, jesteśmy jak dom na skale. Może przyjść nawałnica, deszcz, wiatr, dom nie zostanie zmieciony. Ale rzeczywiście, kiedy w tej dolinie by wybudować na piasku, to przyjdzie woda, przyjdzie wiatr i wszystko zniszczy. Jezus dopomina się w ten czwartek Adwentu pierwszego tygodnia o to, byśmy wypełniali Słowo, przyjąć światło Słowa. Żebyśmy prawdziwie rozświetlali nasze życie, potrzebujemy małych kroków. Codziennie, choćby jedno zdanie Bożego Słowa, ale odniesione do siebie, przeżyte, zastosowane w różnych konkretnych sytuacjach, które niesie życie. Codzienność w pracy, w domu, na ulicy, w naszych codziennych decyzjach, w naszych myślach, słowach i tak dalej. Codziennie. Nie tylko, żeby wyznawać Pana Boga, uwielbiać Go, modlić się, ale żeby Słowo przenikało mnie. Słowo y, prawdziwie było światłem dla moich ścieżek. Mocne są te słowa Jezusa. Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie. Nie każdy, który więc uwielbia, który może wielkie rzeczy czyni dla Boga, wejdzie do Królestwa. Drżę, czytając te słowa. Ale ten, kto spełnia wolę Ojca, który jest w niebie. A co jest wolą Ojca? Abyśmy żyli w świetle. Abyśmy byli tymi, którzy przyjmują światło, którym jest Jezus. Abyśmy byli zakochani w Jezusie, zakochani w Jego Słowie. W ten sposób sami będziemy odbijać to światło i dawać to światło, a więc dawać też to życie każdemu, kogo spotkamy. Świat potrzebuje światła i tym światłem jesteś ty. Jestem ja, jesteśmy razem. Tym światłem ma być Kościół. Tylko czy dobrze wypełniamy swoje zadanie? Módl się dziś przez cały dzień. Panie, bądź światłem dla mnie i pomóż mi być światłem dla innych, by prawdziwie wypełniać wolę Ojca i by ludzie poznali Boga. Tak bardzo chcę, żeby wszyscy poznali Jezusa i by każdy człowiek był zbawiony. To jest pragnienie Ojca, dlatego jest też to moje pragnienie. Czy jest to twoje pragnienie?
A więc bierzemy się do pracy adwentowej, bierzemy do ręki Biblię, jedno zdanie, które wcielamy w życie. Próbujesz? Ja tak. Dobrego dnia. Niech Pan będzie światłem dla Twoich ścieżek dzisiaj.